Zobaczcie jego mościa. Najszczęśliwszy na świecie. Boże, jaki on słodki. O. <laughs> Te łapusie. Dobra, zostawiam go. Kochani, pora na obiadek. <clears throat> Zrobiłam taki gulasz. On nie wygląda, bo zabieliłam go jogurtem greckim, ale w smaku jest bardzo dobry, z dużą ilością warzyw, kaszą jaglaną. Zabieram się za jedzonko.
A ja tym pasem szłam, o ja. Patrz, tu leży tak waja.
Idziemy do biblioteki oddać książki i Zuzanka wypożyczy
Sam się portku.
jakąś kolejną część. Jak się nazywa ta twoja książka?
Co?
Którą chcesz wypożyczyć?
Sam się portku?
Trzęsi portki. Także my korzystamy regularnie z biblioteki. Zuzia, masz kolegę. <laughs>
Tak, nie wiem.
Szukamy tych trzęsi portek. Nie wiem, no chodź no tutaj, chodź, szukaj.
Ej, już je widzisz?
Nie, a ty?
Nie wiem.
Zuzia, lubisz chodzić do biblioteki? Od małego chodzimy, nie? Od zawsze w sumie. A ja wypożyczyłam Oskarowe Wojny. Gruba. Uwielbiam biblioteki. Naprawdę, od kiedy pamiętam, chodzę do nich i też tak było w momencie, kiedy urodziła się Zuzia. Skończyła 2 latka i zaczęłyśmy przychodzić wspólnie do biblioteki i wybierałyśmy sobie książki. Teraz Zuzia ma lat 8 niedługo i dalej regularnie przychodzimy do biblioteki, plus oczywiście systematycznie kupujemy książki we własnym zakresie. Uwielbiam książki. Mam nadzieję, że nie nastąpią czasy, kiedy one znikną. Wiem, że biblioteki się zamykają, bo coraz mniej ludzi z nich korzysta, ale my jesteśmy tu regularnie. I co, misiu, znalazłaś coś?
A jeszcze patrzę. Mamo, patrz.
No.
Jest tylko Halloween.
Ojej, ale skarb. Jedna z naszych ulubionych bajek.
Patrz, komiks.
Komiks, a będziesz widziała literki?
Na tym polega nasza misja. Tak.
I co, chcesz?
Tak.
No to odkładaj na kubkę.
No to mamy. I coś jeszcze, córeczko?
Chyba nic.
Chyba nic.
Ja sobie nic nie biorę.
No. Fajny widok, co? Cały nasz stos książek. Poprosiłam panią o polecenie czegoś na początek z fantastyką i dała mi to. No zobaczymy. Daję szansę. Przyszłyśmy na babskie pogaduszki, ale ktoś się zaczytał. Chyba jak przyjdzie jedzonko, to odłożysz książkę, co? Co czytasz?
Miasteczko Halloween.
Miasteczko Halloween. Będziemy grzeszyć. Zuzia zamówiła gofra, a ja krosanty na słodko. Chociaż nie wiem, czy mam ochotę na słodkie, czy na wytrawne. Ale robimy sobie raz na jakiś czas takie babskie popołudnia. Są najlepsze. Co? Zobaczcie, jakie pyszności. I Zuzanki gofry.
Czekaj.
No i patrzcie ją, no.
Czekaj.
W poszukiwaniu serka Twój smak trafiłyśmy do sklepu, obok którego mieszkałam, jak byłam w ciąży z Zuzanką. I teraz przyszłyśmy na stare śmieci.
Mamo, jest!
Jest?
Ten.
To nie jest twój smak, to jest łaciaty.
A nie, to ten chyba.
Niebieski.
Nie, nie.
No.
Nie. Ale ten to bardzo mi przypomina, tak.
Który to? No zobacz.
Bo łaciata to to.
Łaciaty.
Tak.
Ten?
Tak.
Na pewno. Czy twój smak?
Tak. Nie, to ten.
Na pewno.
Tak, ale my i polegam, że może twój smak.
Okej. No. I tutaj przychodziłam na zakupy, jak byłam z Zuzanką w ciąży. I przed, i po. I ten sklep tak charakterystycznie pachnie, aż wróciły wszystkie wspomnienia.
Jestem mordercą. Jak pokroisz sobie truskaweczki, to o Boże, ludzie, to wygląda, jakby kogoś zabił.
A bo czerwona.
Aha, czerwony.
Sklep perelowski. Dawno niewidziane produkty. Zuzia opowiadała, jak robili sałatkę owocową w szkole. Stąd nóż i szaszłyki, sorry.
Nie, jaką sałatkę? No, ale fajne, patrz.
Kukulina. Ojeju. Stare, dobre czasy, naprawdę mi się przypominają.
Czekamy na konia. Dzisiaj pierwszy trening na dworzu. Po przerwie. Po przerwie. Po zimie.
Nie, ja miałam wtedy... Nie w zimę.
No jesień, tak? We wrześniu. Wrzesień i październik. No to w zimę mieliśmy w hangarze.
Ej, kocham te konie.
Tak?
Lubię bardzo. Ale to zawsze śmierdzi.
No, <laughs> jak to?
No często się przyzwyczaiłam już taki lubię zapach. W stajni najbardziej.
No masz rację, jak się kocha konie, to i ten zapach się kocha, nie? Coś w tym jest. Ja mam sweter, a zrobiło się gorąco. Zuzi zdjęłam, tak?
Mamo, ale nie uważasz, że tam powinny być wypuszczone konie?
No może i powinny być wypuszczone konie.
Nie.
Nie możesz się doczekać, co?
Tak.
Patrzyłyśmy na koniki, które są wypuszczone, ale tylko jeden. Pewnie dopiero pani wypuści, popadał wcześniej deszczyk. Taka pogoda zmienna dzisiaj jest.
Po co miało padać, a nie pada?
Padało przecież, jak byłeś w szkole.
No padało.
Padało, no. Wczoraj zrobiłam przepyszne ciasto z cookidoo. Żyrafę. To jest taka rolada biszkoptowa, kakaowo-waniliowa. I w środku jest nadzienie jak z kopca kreta. Słuchajcie, jest obłędna. Naprawdę jest obłędna i właśnie zamierzam ją zjeść. Zobaczcie, jak to wygląda w przekroju. I słuchajcie, to nadzienie z bitej śmietany mascarpone i do tego taka krucha czekolada. Boże, jakie to jest dobre. Naprawdę, jeżeli macie Thermomixa, koniecznie zróbcie. Zuzia też przepadła, więc myślę, że dzieciom też to ciasto powinno zasmakować. Przyszła i fora Zuzi. <clears throat> Skoro ja mam nową, to i Zuzia musiała mieć. Nie wiem, czy nie będzie za duży. To znaczy, to jest jej dobry rozmiar, tak? Nie mogłaby mieć już mniejszego. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No ale ładny jest. Jest ładny. Bardzo ładny. Taki dziewczęcy.